Cześć, z tej strony Łukasz, podcast Finansowe Wsparcie. Witam Ciebie w kolejnym odcinku, a dzisiaj mięso, to znaczy wracamy do tematu e-commerce i dzisiaj naprawdę konkretne wskazówki, które jeśli sprzedajesz w internecie lub chcesz sprzedawać, myślę, że na pewno Ci pomogą. E-commerce to jest temat, który najbardziej mnie interesuje, no i większość na pewno osób, które mnie tutaj słuchają, bo to od niego wszystko się zaczęło, to znaczy moja zmiana cała w życiu zaczęła się od sprzedaży produktów w internecie i wciąż jest ze mną. To jest to, co najbardziej mnie kręci. Dlatego między innymi dzisiaj słuchasz tego podcastu. To zaczęło się od tego, że zacząłem sprzedawać w internecie. E, zacząłem też to pokazywać na profilu Finansowe Wsparcie i między innymi dlatego później e, powstał produkt, jakim są Warsztaty dwa zero, w którym pomagam innym również zacząć sprzedawać w internecie i również ten podcast tak naprawdę też się wziął od tematów e-commerce'owych. Także dzisiaj wracamy do takich trochę fundamentów, ale myślę, że nawet osoby, które już działają w internecie, które już sprzedają, wyciągną coś z niego dla siebie. No i tak jak w tytule pięćdziesiąt tysięcy przychodu z Allegro i uwaga, z dropshippingu Allegro Allegro. Już tłumaczę tylko w kilku słowach dla osób, które możliwe, że nie sprzedają w internecie i temat dropshippingu, sprzedaży na Allegro może być jeszcze takim tematem nieznanym, więc w najprostszych słowach postaram się wytłumaczyć. Dropshipping to oczywiście jest metoda sprzedaży przez internet, kiedy nie mamy fizycznie produktów na stanie, tylko ma je jakiś dostawca i tu w tym przypadku, akurat w przypadku tego case study, sprzedawcą są inni sprzedawcy na Allegro. Wiem, to może być dla osoby początkującej dziwne, ale to działa i my w przypadku sprzedaży zamawiamy u tego innego dostawcy. No i teraz oczywiście są różne odmiany tego dropshippingu, można mieć różne źródła produktów. Ja zawsze sugeruję, że dropshipping traktujmy jako coś na start, coś świetnego, kiedy nie musimy kupować na początku towarów, dopiero wystawiamy i podczas sprzedaży dopiero wtedy zaczynamy kupować, czyli nie potrzebujemy pieniędzy. Ale pierwsza rzecz, to jest właśnie taka największa blokada osób, które gdzieś tam chcą zacząć. Jak to jest, że sprzedają się produkty, które można kupić gdzieś indziej taniej? I to jest naprawdę, myślę, że chyba numer jeden, jeśli chodzi o blokady osób. I to jest, uwaga, to są blokady bardzo często osób, które już sprzedają w internecie. Dlatego dzisiaj będzie kilka wskazówek takich konkretnych, które ci otworzą głowę na to, właśnie co możesz robić z produktami, w jaki sposób je wystawiać, żeby faktycznie móc sprzedawać drożej.
I teraz zasada jest jedna. Musisz zrozumieć, że ludzie kupują w internecie. Jakby to nie jest moje jakieś wymyślone <laughs> zdanie, tylko jak sobie wpiszesz w Google statystyki sprzedaży e-commerce w Polsce, to są przeróżne badania, e, przeróżne statystyki, w których zobaczysz, że faktycznie ludzie naprawdę dużo kupują. I tu mówimy oczywiście o miliardach złotych. Ludzie kupują dużo i uwaga, dużo też niepotrzebnych rzeczy. Więc nigdy też nie możesz oceniać tego potencjału jakiegoś rynku przez pryzmat siebie. Bo ty możesz być osobą minimalistyczną, która dużo nie kupuje. A może kupujesz, a nawet czasami sobie nie zdajesz sprawy, no bo myślę, że jednak osoby, które żyją od dziesiątego do dziesiątego, do końca pewnie nie zdają sobie sprawy, gdzie te pieniądze im uciekają. Ale dzisiaj nie o tym. Pierwsza zasada, ludzie kupują dużo. I teraz jak to się dzieje, że można sprzedawać z Allegro na Allegro? Jeśli wejdziemy na Allegro i zacznie, zaczniemy wpisywać jakieś towary, coś chcemy kupić. Niech to będzie powerbank, który też się pojawi jeszcze później przy tych tipach, dlaczego coś się sprzedaje drożej, a można to znaleźć taniej. To jeśli wpiszemy powerbank, to zobaczymy, że tam jest kilkaset tysięcy aukcji. Co więcej, tam będzie kilka tysięcy pewnie rodzajów powerbanków. Te powerbanki też będą w różnych kategoriach. I klient ma przeogromny wybór. Ale też możemy zobaczyć, że rzeczywiście tych powerbanków się sprzedaje mnóstwo. Najczęściej jest tak, że jeden klient ma więcej niż jeden powerbank, bo ma powerbank do jednego urządzenia, bo ma powerbank, który zabiera gdzieś podróż, bo na przykład ma powerbank, który zabiera gdzieś torebkę i który jest mniejszy. Jakby nie jesteśmy w stanie oszacować skali makro sprzedaży. To też musimy o tym pamiętać. Sprzedaje się mnóstwo tych powerbanków. Mamy oczywiście też dużo sprzedawców. No i no, znowu, pesymista powie, no dobra, jak jest mnóstwo tych powerbanków, to dlaczego klient ma kupić ode mnie? No, kupi. Właśnie za chwilę już przechodzimy do tych czterech rzeczy, które sobie tutaj wypisałem, które mają na to wpływ, ale kupuje. No i tutaj przykład tej osoby, która jest właśnie uczestnikiem warsztatów, tak skończyła warsztaty, oczywiście przy takich obrotach już ma firmę i, i sama ta osoba sprzedaje na Allegro. E, absolutnie e, już wyfrunęła z tego gniazda osoby początkującej i ona uzyskała w miesiąc pięćdziesiąt tysięcy przychodu. Oczywiście to jest przychód, więc to nie jest tak, że te pieniądze ma teraz na koncie, bo z tych pieniędzy trzeba było opłacić te towary, opłacić prowizję Allegro, opłacić koszty firmy. Oczywiście te opłaty są duże. No ale nawet jeśli pracuje na takiej minimalnej jakiejś tam marży, nie wiem, dziesięć do dwudziestu procent powiedzmy, no to jest szansa, że na pewno zarobia więcej niż na przeciętnym etacie. Już tak na rękę.
I ta osoba wciąż sprzedaje na dropie Allegro, Allegro. Z różnych powodów. Ja znowu zachęcam do tego, żeby wychodzić z tego i gdzieś tam później brać swoje towary, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj o tych czterech rzeczach, jak to się dzieje, że klient nie kupuje najtańszych aukcji, skoro można to znaleźć. Dokładnie te same produkty. No i teraz pierwsza rzecz, że większość klientów w ogóle nie sortuje produktów na Allegro. Czyli obojętnie, czy korzysta ktoś z Allegro na komputerze, czy na telefonie, większość korzysta na telefonie, to nie sortuje, tylko po prostu wpisuje dany produkt i przewija. Przewija sobie, scrolluje trochę jak socialmedia. Tak? I tak samo ludzie przewijają Allegro. W ten sposób korzystają. Wpisują często jakieś ogólne słowa, nie wpisują marki i, i w ten sposób trafiają na przeróżne aukcje. Zresztą y, możesz samemu się o tym przekonać. Wejdź sobie na aplikację Allegro i zobacz, że wcale to sortowanie nie jest takie łatwe, nie jest takie intuicyjne, jak chociażby w przypadku komputera. No jednak na tym komputerze mamy większy monitor, większy ekran, e, widzimy od razu te wszystkie sortowania, a tak jak powiedziałem, większość osób na Allegro kupuje z komórki, więc gdzieś tam to już na pewno jest ten pierwszy czynnik. Dobra, ale w takim razie jak to zrobić, że bierzemy towar od innego sprzedawcy na Allegro, wystawiamy u siebie i klient kupi u nas. No i pierwsza rzecz, oczywiście najważniejsza, poprawianie aukcji. To znaczy wchodzimy, widzimy, widzimy, że jakiś produkt się sprzedaje, ale jest to na przykład duży sprzedawca i on ma tysiące aukcji. I nie zawsze te aukcje są dobrze zrobione. Poza tym, nawet jeśli są dobrze zrobione, to zawsze jest coś jeszcze możliwego do poprawienia. Zawsze jest jakaś możliwość edycji. No i żeby w ogóle ktoś trafił na nasz produkt, to są oczywiście trzy rzeczy. To jest cena, ale to jest też tytuł i miniaturka. Więc jeśli zaczniemy zmieniać tytuł, zmieniać miniaturkę, to jest szansa, że klient do nas trafi, a nie na tą aukcję tego innego sprzedawcy. Kolejna rzecz, że może być tak, że trafił klient do innego sprzedawcy, ale sam opis w środku też był słaby. Słabe zdjęcia, nie taka liczba zdjęć w ogóle, jaka by klienta interesowała, czegoś brakowało w opisie.
I on te rzeczy na przykład znalazł u nas. To znaczy u nas wszedł na aukcję i tam było wszystko kompletne. Żadnej innej informacji nie potrzebował. On nawet już nie potrzebował szukać, czy ten produkt właśnie gdzieś będzie super tani, czy nie. On po prostu zdecydował, że nasza aukcja jest kompletna. I tak faktycznie się dzieje. Czyli pierwsza rzecz, jeśli chcesz zacząć sprzedawać na Allegro w dropie, na przykład właśnie takim Allegro, Allegro, czy w ogóle chcesz się pochylić nad swoimi aukcjami, które nie sprzedają, to zastanów się, co możesz w tych elementach poprawić, tak? Tytuł, miniaturka, opis. Cena nie, bo na cenę nie masz dużego wpływu. Dopóki nie zaczniesz importować swoich produktów, czy nie zaczniesz kupować u producenta, czy w większych ilościach hurtowych, to cena jest u ciebie ostatnim priorytetem, w którym możesz cokolwiek robić. Co więcej, jeśli będziesz mieć zbyt małe marże, to znaczy na jednej sprzedaży będziesz zbyt mało zarabiać, tym twoje pole manewru z biegiem czasu jeszcze bardziej się będzie kurczyło. Więc to jest bez względu na to, czy sprzedajesz produkty fizyczne, swoje, czy nie swoje, czy może usługi prowadzisz, to pamiętaj, że obniżanie ceny jest zawsze no jednak złą decyzją po stronie przedsiębiorcy. Bo wtedy zamykasz sobie długoterminowo pewne rozwiązania, które możesz robić, jeśli w twojej kieszeni po prostu zostaje więcej pieniędzy. I teraz od razu przykład ci powiem, jak możesz poprawiać aukcję, bo wymieniłem między innymi zdjęcia. I teraz możesz powiedzieć, no okej, ale jak ty chcesz robić dropa, to skąd masz wziąć zdjęcia, skoro nie masz kupić tego produktu na początku? No i podam ci przykład, no, większość aukcji znowu na Allegro to są produkty, które są importowane z Chin. No tak jest po prostu. Jak sobie wejdziesz i zaczniesz sprawdzać, to tak jest, jakby to też jest kolejny fakt. I teraz jest tak, że są duzi importerzy, którzy jakoś super się nie starają i po prostu, tak jak powiedziałem, nie są te aukcje ich dopieszczone, nie wiem, na przykład brakuje produktów w użyciu. I teraz możesz wejść na strony, skąd się importuje produkty, to są strony ogólnodostępne, wyszukiwać te produkty i tam będzie więcej zdjęć. Tam też nawet są czasami na tych stronach opinie już klientów, którzy wrzucają zdjęcia produktów i te często w tych opiniach te zdjęcia są naprawdę bardzo dobrej jakości i można je wykorzystać w swoich aukcjach. Także pierwszy tip, tak, te produkty, które znajdziesz na danej aukcji u danego użytkownika na Allegro, możesz znaleźć bezpośrednio na chińskich stronach, skąd oni tak naprawdę importują te produkty. Czemu tak robią? Czemu te aukcje nie dopieszczają? Idą głównie na ilość, tutaj tylko konkurują głównie gdzieś tam czasami ceną. I to są nasi idealni dostawcy, to znaczy Firmy, które importują kontenerami, niekoniecznie idą w hurt, tylko chcą wystawiać się na Allegro, robią takie, a nie inne aukcje, nie zatrudniają osoby do marketingu, która by im poprawiła te aukcje. Wciąż takich sprzedawców jest mnóstwo, dlatego wciąż będą osoby, które, tak jak tutaj y, tytułowa y, ta osoba e, zrobiła pięćdziesiąt tysięcy przychodu i to nie jest znowu jednostkowy oczywiście y, przypadek. Dobra, czyli pierwsza rzecz, poprawianie aukcji, które już istnieją, tak? Nie kopiowanie jeden do jeden, tylko poprawianie, ulepszanie. Druga rzecz, ten sam produkt w innej kategorii. I tak jak już powiedziałem, przykład tego powerbanka, można sobie wpisać na Allegro i zobaczyć, że powerbank jest w wielu kategoriach e, przeróżnych i on też czasami ten sam powerbank w innej kategorii może kosztować mniej lub więcej. Czyli przy powerbankach prawdopodobnie ktoś będzie bardziej konkurował ceną i on będzie tańszy, a gdzieś tam w innej kategorii, gdzie on również będzie poszukiwany, kupowany, może kosztować więcej. I oczywiście to jest tylko przykład produktu, takich produktów też jest dużo więcej, ale na przykładzie tego powerbanka możesz sobie sprawdzić, możesz mi nie wierzyć, zobacz. I e, tak jak powiedziałem, to jest kolejny przykład, gdzie bierzemy jeden produkt, ale wystawiamy go czasami w innej kategorii, z innym celem użycia, do innej jakiejś grupy docelowej, która go szuka. No i się okazuje, że możemy go właśnie wystawić za więcej pieniędzy. Punkt trzeci. Gratis, za darmo, prezent. To są słowa, które klienci uwielbiają. Więc jeśli weźmiesz produkt, pomyślisz, co możesz dać klientowi gratis, za darmo lub prezent. Oczywiście trochę w cudzysłowie, bo ty mu nie dasz gratis, tylko powiększysz cenę produktu, tak żeby nie płacić oczywiście za ten gratis, tylko i tak w końcowym efekcie klient za niego zapłaci, ale to są słowa, które przyciągną, więc jeśli zmodyfikujesz główny produkt na Allegro i dodasz jedno z tych słów, to jest szansa, że u ciebie klient właśnie kupi, a nie na tamtej aukcji. Czwarty punkt, zestaw. To jest coś, co na Allegro jest zawsze w top rankingach sprzedaży, to znaczy jeśli wejdziesz sobie w narzędzia analityczne sprzedaży Allegro, to znowu nie musisz mi wierzyć, możesz kupić abonament, który kosztuje dwieście złotych na miesiąc i sobie sprawdzisz, że zestaw w każdej kategorii jest wysoko. Klienci uwielbiają po prostu kupować zestawy, więc jeśli ktoś sprzedaje przykładowo basen, tak? Teraz mamy sezon na baseny, a ty zrobisz jakiś zestaw z tym basenem, dołożysz ileś elementów, dzięki temu się wyróżnisz, dzięki temu nie będziesz się porównywać cenowo z innym konkurentem.
I to są cztery takie najważniejsze rzeczy, które jak chcesz zacząć sprzedawać, to warto sobie wypisać to na kartce i zawsze mieć taką checklistę. Jeśli już sprzedajesz, to do tych artykułów, które ci się sprzedają, też analizować, co jeszcze w tych czterech kategoriach możesz sprawdzić, zmienić, dodać. A może masz aukcje, które ci się nie sprzedają. To znowu bierzesz sobie taką checklistę, sprawdzasz i wypisujesz. Nie ma aukcji, których nie da się poprawić. Zawsze da się coś zmienić. I mam nadzieję, że przede wszystkim przekonałem cię, że da się e, i możesz większość tych rzeczy, o których powiedziałem, tak naprawdę samemu sprawdzić, więc nie musisz mi wierzyć na słowo. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek przypadł ci do gustu, że coś udało ci się do cie- z niego wyciągnąć. Jeśli tak, koniecznie mi daj o tym znać w jakiejś postaci lajka na YouTube, subskrypcji, może komentarzu, komentarza. Będę bardzo wdzięczny i będę wiedział, że idziemy wspólnie w dobrym kierunku, jeśli chodzi o tematykę tych podcastów, bo ci się to po prostu przydaje w życiu i warto było poświęcić czas na odsłuchanie tego odcinka. Dzięki, wszystkiego dobrego i do usłyszenia już w kolejnym odcinku.